Lift tour bloków, więc zapraszam do pierwszego bloku. Dobra, więc jedziemy na piętro czwarte. Zamykamy drzwi. Otech. 2018 rok produkcji. Jedziemy.
Wiatrak bardzo słaby.
Tak, wiatrak w ogóle praktycznie nie tutaj ładne oświetlenie.
To jest fajne.
No fajnie, że są telefony alarmowe. Ty, ukradli.
Nie ma.
Mimo. Czwarte. Jest ktoś chyba. Dobra, nie. Wjeżdżamy na zero.
Jest przegląd.
Tak. Jest, czekaj, do ósmego, no to jest.
Jeszcze kolejny.
1000 kilo lub 13 osób. Ten patrz, tutaj pisze 2018, tutaj pisze 2017.
Która jest prawdą. Bez zastanowienia.
Tak. Tu i tu. Dobra, więc idziemy do następnego bloku.
Ale przyjemna.
I następna winda Otech. Jedziemy?
Ciemniejsza jest na pewno.
Ciemniejsza, tak. 2015.
Numery masz? Serwis.
Tak, taki sam udźwig. Ładna, ale w ogóle inny wyświetlacz.
Przegląd. Jest taka bardziej ciemna.
Tak, i nie ma tego.
Jest zakaz no no.
Nie ma wiatraka. Palenia.
I mówi.
Cicho, cicho, cicho. I jedziemy na piętro 0. Nie no, ale jest ciemniej, ale tutaj chociaż jest rączka.
Ale jest dziura, jakby pokazałaś.
Ktoś chyba wybił. Ale patrz, ale i ta jest ładniejsza. No jest dziura, jest. Jeszcze raz pokażę pełne.
Lustro, taka fajna.
Lustro, no fajna. Zamykamy. Więc idziemy do ostatniej windy. Odcinku winda, czyli winda Otech z 2012.
Jest chyba najstarsza.
Tak, najstarsza to. Nie widzę tego monitoringu, tak szczerze. Nie widzę tego monitoringu.
Ale fajna taka zadbana.
2012 rok. Zadbana, zadbana. Stara, ale bardzo zadbana. Tak.
13 osób.
Też 13 osób, wszędzie jeszcze. UDT nie ma. Nie ma UDT.
Jest 2 lata.
Czwarte i na zero. Czekaj, zobaczymy, czy ktoś będzie.
Ja wyjdę jak to jest.
Nie chodź.
Ładny obraz w ogóle.
No, tu na każdym piętrze jest inny obraz. Instrukcja obsługi dźwigu. Też Kleemann Otech, jakby to jest...
Kolejna.
Oni chyba razem robią. Ej, patrz, czasami widziałem windy Kleemann z napisem tej Vivra, ogólnie innych firm. Czyli Kleemann współpracuje z mniejszymi firmami. Bardzo ładna. I dziękuję za oglądanie wszystkim. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Dziękuję za oglądanie i pa.